Nie chcemy dzisiaj mnożyć scenariuszy, żeby nie budzić też niepokojów niepotrzebnych. Natomiast każdy scenariusz dzisiaj jest możliwy. Wiemy, w jakiej sytuacji geopolitycznej się znajdujemy, ale też mamy świadomość, że mogą występować różnego rodzaju też spory, konflikty w konkurencji. No, wszyscy scenariusze będą analizowane przez policję i myślę, że na końcu śledztwa będziemy mogli uczciwie usłyszeć, czy te przyczyny zostały ustalone. Wszyscy chcemy wierzyć w to, że ten druh odnajdzie się żywy i wróci do służby. Mamy też oczywiście świadomość tego, że praca strażaka wiąże się z ryzykiem, czasem ryzykiem dużym. Tutaj ten strażak podjął się trudnego zadania, bo to był rekonesans tak naprawdę. No i do wypadku doszło.
Ja wciąż mam nadzieję. Naprawdę mam nadzieję. Byliśmy i z panem zastępcą komendanta głównego w domu, u rodziców, wszędzie. Wszyscy mam nadzieję. Znam tego pana od małego dziecka. Wspaniały człowiek. To nie tylko strażak, ale pomagał wszędzie.
Tutaj przybyło 20 zastępów wszystkich jednostek z powiatu, które udzielają się w ratowaniu tego majątku, a przede wszystkim przybyli na pomoc swojego kolegi druha.